Witam Was w pasiece na Bradzie. Wiecie, zrobiło się dość ciepło, jest cały dzień prawie siedemnaście stopni na plusie, oczywiście w cieniu, więc są to doskonałe warunki do tego, żeby zrobić główny przegląd wiosenny no, w rodzinach pszczelich. Pokażę Wam, jak ja to robię u siebie, na co zwracam uwagę, co kontroluję. I dodatkowym, dodatkowy element, pokażę Wam, jak ja oceniam siłę rodzin. Bardzo często mamy sytuację taką, że ktoś mówi, no ta rodzina jest za słaba, ta za silna, ta się rozwinie, ale tak naprawdę co to znaczy za słaba, co to znaczy za silna? Sądząc po ilości pytań, które dostaję z tym związanych, no jest to temat wart pokazania, wart wyjaśnienia. Dlatego też jak robię przegląd? Pokażę Wam na mojej rodzinie, która jest normalną rodziną produkcyjną. Przy niej nie będę robił żadnych zabiegów typu wzmacnianie, łączenie i tym podobne rzeczy. A później przejdziemy do dwóch kolejnych rodzinek, które Wam zademonstruję, pokażę i opowiem, co przy nich zrobię, no żeby mogły stać się właśnie rodzinami produkcyjnymi, żeby mieć z nich jakieś zbiory miodu. Wiecie, przegląd wiosenny w moim przypadku to jest kilka mm, podstawowych rzeczy do kontroli. Pierwsze, czy matka czerwi, w jaki sposób, czy jeżeli mamy czerw kryty, to czy jest to czerw no, prawidłowy, czy przypadkiem matka nam nie strutowiała i nie zaczęła czerwić no, czerwem, czerwiem trutowym. To wszystko wymaga y, weryfikacji. No tak, żebyśmy mogli w razie czego zadziałać, dać inną matkę, czy połączyć rodzinę z, ze słabszą rodziną, gdzie matka czerwi prawidłowo. Druga rzecz, oczywiście kontrolujemy zapas pokarmu. Wiecie, po zimie rodziny zwykle no, mają tego pokarmu trochę, czasami aż za dużo, no ale pamiętajcie, że to teraz jest ta pora, kiedy pożytku jeszcze nie ma. Noszą w zasadzie pszczoły wyłącznie pyłek. Na rozwój jest dynamiczny, czyli pszczoły zużywają tak naprawdę zapasy, które mają w gnieździe. Kolejna rzecz, ja u siebie sprawdzam, staram się odszukać matkę i zobaczyć, czy to jest ta sama matka, która była jesienią, czy przypadkiem pszczoły jej nie wymieniły, bądź czy nie ma jakiejś tam matki ratunkowej jeszcze z jesieni. Jeżeli bym matkę gdzieś przygniótł albo no, w jakiś inny sposób zrobił jej krzywdę. Po prostu chcę mieć wiedzę, czy to jest ta matka, którą ja sobie zaplanowałem, żeby była i jest tam dalej, czy też jakiś wytwór samodzielny pszczół. Całość Tych danych, informacji. Ja akurat u siebie notuję sobie na, na kartce z swoimi skrótami oczywiście wypracowanymi, tu nie ma czasu czy, czy potrzeby pisać elaboratów, choćby po to, żeby później na spokojnie w domu już zastanowić się, którą rodzinę z którą będziemy łączyli, która matka jest ta prawidłowa, ta jesienna, a która gdzieś tam się sama wymieniła. Jeżeli łączymy, to możemy podjąć decyzję, czy połączymy tak, żeby od razu wymienić matkę w starej, w rodzinie, gdzie jest stara. To po prostu cały taki proces decyzyjny można sobie robić na spokojnie. Czy to jest konieczne? Oczywiście, że nie. Można to robić to jak komu pasuje. Jak ktoś ma parę uli, no to przecież to wszystko zapamięta i może na bieżąco zrobić. Podnoszę, stwierdzam, że jest słabe. Drugie słabe, łączę do kupy, nie ma tematu. Jeżeli ktoś ma bardzo dużo uli, to też nie ma czasu zapewne na tego typu notatki. Ja przy swojej pasiece na te parędziesiąt rodzin pszczelich, no mam taką metodologię pracy, mi to się sprawdza, pracuje mi się z tym komfortowo. A jeszcze, ponieważ te wszystkie dane wprowadzam sobie w jedną, w jedną tabelę w Excelu, ja w sposób prosty mam dostęp do całej historii danej rodziny. Jeżeli rodzina mi się przykładowo osypała, to ja mogę sprawdzić, co się z tą rodziną działo wcześniej. Jest to poniekąd też całkiem niezła metoda nauki. Metoda, która pozwala no, wyciągać wnioski z popełnionych wcześniej błędów. O, tak bym to ujął. Więc co, więc tyle wstępu teoretycznego. Przejdziemy do przeglądu pierwszej rodziny, gdzie na przykładzie pokażę Wam po prostu, co, co robię i jak to wygląda. Czyli zaczynamy przegląd rodziny. No, jak widać już na powałce, pszczoły pociągnęły sobie trochę zabudowy woskowej. One miały podawaną wodę, którą oczywiście pobrały. No ale... O, i słuchajcie, tu jest rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Jeżeli nie stosujemy zatworów, a ja nie stosuję zatworów u siebie w gospodarce pasiecznej, w wolnej przestrzeni, jeżeli tylko pszczoły będą miały trochę za ciasno, Natychmiast będą ciągnęły języki dzikiej zabudowy, języki woskowe. Oczywiście no, mamy wtedy dodatkową robotę, trzeba to ściąć, zeskrobać. Jak widać, zimowały bez folii, więc na powałce również jest trochę wosku. Będziemy to musieli wszystko pościnać. Znaczy nie będę robił tego dzisiaj, natomiast no, generalnie docelowo musi być to wszystko ścięte i żeby pszczoły nie budowały ponownie tej dzikiej zabudowy, yy, przy której bardzo łatwo je zgniatać. Tak? Znaczy pszczoły jak wchodzą na tę, tą zabudowę woskową na ramkach, a my dociśniemy powałką, gdzie jest sporo tego wosku, no to robi nam się bałagan, te pszczoły są przygniatane. Dobrze, przejrzymy, zobaczymy, co tutaj jest. Skrajna ramka praktycznie sucha, więc wiadomo, że tu już pokarmu nie ma. I słuchajcie, taka zasada, im silniejsza rodzina, tym częściej po prostu jest bez pokarmu. Tu mamy zapas pokarmu już uwodnionego i pierzgę, także tutaj nie jest źle. Myślę, że jak wszyscy no wiecie, pamiętacie, mieliśmy ostatnio dwa trzy tygodnie bardzo kiepskiej pogody. Pszczoły przystopowały z czerwieniem. Czerwiu krytego jest bardzo niewiele. Natomiast matki znowu ruszyły i jest w, ram, w ulach trochę czerwiu odkrytego, są jajka. Natomiast czerwiu krytego jest stosunkowo mało. O, tu są. No, tu mamy odrobinkę czerwiu zasklepionego, tak, czyli matka czerwi prawidłowo, bez, bez żadnych jakichś tam problemów. Natomiast słuchajcie, czyli mamy tak, jest czerw odkryty, są jajka, matka czerwi, natomiast matki nie znalazłem, więc nie wiem, czy jest tutaj matka, którą podałem w zeszłym roku.
Natomiast to, co jest pewne, to w tej rodzinie jest za mało pokarmu i to zdecydowanie. Tu nie ma głodu, natomiast to nie jest poziom pokarmu, który by umożliwiał jej spokojny rozwój. Ja nie chcę tego nadmiernie przeciągać, znaczy jak zobaczę matkę, to będzie fajnie, natomiast jeżeli jej nie zobaczę, to też o, świat się nie zawali. O, jest tutaj matula, chodzi sobie po plastrze. No niestety, niebieskie opalitki, które były w zeszłym roku, są takiej jakości, że po sezonie, po zimie zrobiły się białe. No i to będzie tak trochę kolidowało z tym, co mamy w tej chwili, czyli z tym kolorem, który w, w tym roku będziemy matkom przyklejali, czy znakowali. Ale jak widać, mama chodzi, czerwi, jajka składa, więc nie jest, nie jest źle. Tak, czyli tutaj zsuniemy gniazdo. W zasadzie wszystko, co nam było potrzebne do szczęścia, to wiemy. Teraz, no co, no musimy uzupełnić pokarm, tak? To z magazynku jedna rameczka zabrana. Lekko wzruszam tylko zasklep, żeby się od razu nią zainteresowały. I wkładam do ula. I teraz, słuchajcie, na tym w zasadzie mógłbym zostawić yy, tą rodzinę, już nie grzebać więcej. Natomiast chcę zrobić jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to trochę im posprzątać, tak? Czyli usunąć z ramek właśnie tą woszczynę, tą dziką zabudowę. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, odbiorę im ramkę, która była na skraju gniazda, która jest pusta. I nie odbieram jej dlatego, że, nie wiem, chcę ścieśnić to gniazdo, robić jakieś tam cuda, yy, nowe teorie z termodynamiki. Tylko po prostu, jak już, jak już to podawałem w innych filmach, yy, u mnie elementem wymiany starych plastrów jest to, że gniazdo będę poszerzał, jak przyjdzie na to czas, węzą. No więc muszę mieć tutaj wolne miejsce, żeby tą węzę wkładać.
W zasadzie tu od tej strony to nie ma co nadmiernie czyścić. Natomiast, natomiast tutaj chcę sobie kołnierz przeczyścić, jakby trzeba było podać jakiś słoik znowu, no to żebym miał łatwiej. Dobrze, notatki i przegląd mamy y, zrobiony. Y, w odróżnieniu od poprzedniej rodziny, to co Wam teraz pokażę, y, to jest odkład y, dwuramkowy zrobiony w zeszłym roku y, w lipcu. Robiłem go po pierwsze y, po to, żeby przezimować matkę. Po drugie, no zawsze taki odkład może posłużyć na drugi rok po przezimowaniu do, do dołączenia do innej rodzinki, do takiej słabszej rodzinki, żeby ją po prostu wzmocnić już na pożytki. I pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. To jest rodzinka, jeżeli tak ją w ogóle można nazwać, którą ja klasyfikuję jako bardzo słabą, jako w zasadzie trudno nawet mówić, że jest to rodzina. Te pszczoły obsiadają w tej chwili jakieś, powiedzmy sobie, dwie, trzy ramki, wliczając w to, co, to, co fruwa. Mają czerw, mają jajka, mają pokarm. Tak? Zeszłoroczna, zeszłoroczna matka sobie chodzi po plastrze i czerwi. No i teraz jest takie pytanie. Czy taka rodzina może przetrwać? Czy taką rodzinę można w pasiece prowadzić? To pytanie często zadają bardzo początkujący pszczelarze. I powiem tak, doświadczony pszczelarz z taką rodzinką no, da sobie radę, znaczy doprowadzi ją do tego, że w miarę bezpiecznie rozwinie się do zimy. Czyli uzasadnienia ekonomicznego no nie ma żadnego, tak? Jeżeli mówimy o podejściu takim, że chcemy po prostu jako hobby, no, opiekować się rodziną, to nie radziłbym, nie zalecałbym takiej zabawy z tak słabą rodzinką, z prostego powodu. Taka rodzinka jest bardzo podatna na rabunki. Ona jest po prostu słabiutka.
Im słabsza rodzina, tym bardziej trzeba pilnować, no, żeby się nie wdały jakieś choroby. No to jest tak jak każde inne chore zwierzę, czy jak, znaczy słabe zwierzę, czy słaby człowiek. Tak? Od razu dużo łatwiej łapie, łapie choroby, jakieś tam się to wszystko ma mniejszą odporność. Więc ja bym tak słabych rodzinek nie radził yy, jak gdyby trzymać, rozwijać. Łączył je, nawet bym ich nie zasilał, tylko po prostu łączył z innymi, yy, również słabymi, ale zdrowymi yy, rodzinkami. Bo to jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, o którym nie wspomniałem przy tej poprzedniej rodzinie. Yy, obserwując czerw, czy przeglądając ten ul, patrząc na czerw, również, i to chyba przy każdym przeglądzie musimy jak gdyby robić, sprawdzamy, czy nie ma jakichś oznak chorobowych. O tej porze roku szczególnie trzeba patrzeć na dennicę, czy przypadkiem na dennicy nie ma y, zmumifikowanych larw, czy nie wystąpiła u nas y, w ulu po prostu grzybica. Jeżeli tak, to absolutnie takich rodzin nie łączymy, y, nie obsługujemy narzędziami po takich rodzinach kolejnych uli. No po prostu nie możemy dopuścić do tego, żebyśmy sami rozprzestrzeniali tą chorobę. Jeżeli mamy już taką infekcję w pasiece, sami podejmujemy decyzję, czy taką rodzinę likwidujemy, cały sprzęt odkażamy i po prostu robimy nowy odkład, czy też próbujemy walczyć przez pół sezonu o, o tą rodzinę, a efekt później jest i tak zwykle taki, że nie mamy ani zysku z tej rodziny, ani miejsca na to, żeby zrobić nowy odkład. Ale to już każdy niech sobie sam odpowie na pytanie, czy o taką rodzinkę słabą i chorą yy, warto, warto yy, walczyć. Czyli podsumowując, tu pokazałem Wam rodzinkę bardzo słabą, na poziomie wręcz na granicy yy, jakiejś takiej no, przeżywalności. O, tak bym, tak bym to ujął. Ja to zamknę, pokażę Wam kolejną rodzinę, która według mnie jest taką średnią rodzinką, ale dość komfortową dla osób początkujących, ale to opowiem, jak otworzę drugi ul. Ta rodzinka u mnie zostanie jutro, pojutrze połączona no właśnie z tą rodziną, którą będę Wam za chwilę pokazywał. A przy okazji Wam wtedy nakręcę film, pokażę, jak łączę rodziny pszczele na wiosnę. Czyli tą zamykamy, niech sobie siedzi i czeka na połączenie z inną.
Teraz pokażę Wam rodzinę, która według mnie jest w bardzo komfortowej sile, jeśli chodzi o początkujących pszczelarzy. Ja tutaj po zimie mam na powałce trochę jeszcze niezabranych rzeczy i właśnie dziką zabudowę, którą gdzieś tam sobie ciągnęły, resztkę ciasta, które dostały nie, nie na rozwój, nie na pędzenie, tylko po prostu w ramach uzupełnienia pokarmu. Ponieważ miałem pewne wątpliwości, więc wolałem na wszelki wypadek dać im ciasto, niż później mieć kłopoty, że rodzina się, że rodzina się osypuje z głodu. Wiecie, to jest rodzina o takiej sile, to widać, matka chce koniecznie na górę wyjść, dam ją w cieniu. To jest rodzinka o takiej sile, że z jednej strony ona dojdzie do siły takiej, żeby przynieść nam trochę miodu. Oczywiście nie z najwcześniejszych pożytków i nie będą to jakieś kolosalne ilości zawodowe. Natomiast nacieszy nas ona, mówię, mówię tutaj o początkujących pszczelarzach. Ta rodzina z jednej strony da nam miód, z drugiej strony jak gdyby ona jeszcze nie dojdzie do tego maksimum swojej siły w okresie, kiedy jest nasilenie nastrojów rojowych. Ona przez ten maj, czerwiec przebrnie dość spokojnie. Oczywiście to nie znaczy, że nie może się wyroić, natomiast no, rodziny silne wejdą w nastrój rojowy, czy inaczej wejdą w gotowość do tego, żeby być w nastroju rojowym, no bardzo szybko. Ja myślę, że ta rodzina gdzieś tak do, no nie wiem, do połowy maja to na pewno da nam spokój, a później powalczymy z nią, powiedzmy sobie tam dwa, trzy tygodnie, znaczy z nastrojem rojowym, ale to już zawsze będzie trochę mniej, trochę krócej, trochę później. I często jest tak, że ten początkujący pszczelarz z takiej rodziny zbierze więcej miodu niż z rodziny silnej. No powód jest prosty. Ta będzie dochodziła do siły, ale już trochę miodu będzie nosiła. Natomiast silna rodzina, nad którą pszczelarz nie jest w stanie zapanować, wejdzie mu w nastrój rojowy, pójdzie na drzewo, wyroi się. No i, i tyle. Nie będzie ani pszczół, ani miodu. Dlatego mówię, dla mnie to jest takie optimum yy, dla początkującego pszczelarza. I tutaj znowu sprawdzamy, czy jest pokarm. No pokarmu trochę jest. Zobaczymy, co z czerwiem. No, to są resztki wygryzionego czerwiu, ale to jest po tym czerwieniu no, sprzed tamtych niecałych trzech tygodni. Tak?
Jest dużo, dużo czerwiu jeszcze niezasklepionego. Jeszcze ten sam przegląd zrobiony, powiedzmy sobie, za tydzień i się okazało, że są ramki ładnie zaczerwione, zas-, czerw zasklepiony. A tak to się po prostu sobie spokojnie rozwija. No i teraz zobaczcie, tutaj mamy taką modelową sytuację właśnie. Matka jest jeszcze z zielonym opalitkiem, tak, czyli dwuletnia. Czyli nie z zeszłego roku, tylko jeszcze z poprzedniego. W związku z tym, a tam mam odkład, słaby odkład, ale z matką zeszłoroczną. Więc aż się prosi, tą matkę wycofam, w to miejsce włożę cały odkład z młodą matką i nie dość, że zasilę tą rodzinkę, żeby jednak, no tutaj dla mnie ja wolę, żeby ona była silniejsza, a jednocześnie będę miał wymienioną matkę. Czyli tamten mały odkładzik, czy tamta mała rodzinka po zimie spełni tą funkcję, czy spełni tą rolę, do której została tak naprawdę w lipcu zeszłego roku, to było chyba dwudziestego drugiego albo dwudziestego czwartego lipca, no zostało wtedy utworzone. Więc tutaj mamy pokarm, mamy pierzgę, nie ma z jedzeniem żadnych problemów. To wrzucę z powrotem. Ja zawsze daję te kawałki woszczyny na powałkę, oczywiście z wejściem dla pszczół. Po prostu jak są jakieś resztki pokarmu na kropu, to sobie mogą to pszczoły spokojnie osuszyć, wykorzystać, a później przejdę z wiadrem czy z jakimś tam pojemnikiem, zbiorę to wszystko z uli i pójdzie do przetopy. Słuchajcie, to jest tyle, jeśli chodzi o przegląd wiosenny. Żadna filozofia, żadna sztuka, no trzeba go zrobić na wiosnę, żeby wiedzieć, co w ulach piszczy, tak żeby no już zacząć jak gdyby ten sezon letni, a nie, a nie zimowo, czy tam zimowo-wiosenny. Mieliście pokazane, jak ja podchodzę do tego, co to znaczy rodzina no, w miarę silna, produkcyjna, rodzinka średnia, czy rodzina, która według mnie no, nie powinna być utrzymywana jako samodzielny byt, bo za dużo roboty, za dużo kłopotów, za duże ryzyko, a korzyść praktycznie żadna. I na koniec jeszcze jedna, jeden taki apel. Gdzie nasi no, naukowcy, między innymi pani doktor Gajda, jak co roku zbierają dane do tej ankiety programu Coloss, czyli to jest taki monitoring o rodzinach, które osypały się przez zimę. W opisie pod tym filmikiem będzie link. Jeżeli będziecie mieli chwilę czasu, wejdźcie, zobaczcie. Jeżeli no, będziecie chcieli, wypełnijcie te dane, prześlijcie te materiały no, do analiz, tak żeby no, ludzie nauki też wiedzieli, co, co w trawie piszczy, czy co w pasiekach piszczy. Słuchajcie, to jest tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do kolejnego. No, kolejny to będzie właśnie o łączeniu rodzin. No i do spotkania w pasiece.